Konferencja Razem przeciw przemocy w rodzinie odbywa się już po raz drugi. W konferencji biorą udział przedstawiciele instytucji zobowiązanych do przeciwdziałania przemocy w rodzinie, prokuratury, policji, sądu, oświaty, służby zdrowia, gminnych komisji rozwiązywania problemów alkoholowych, ośrodków pomocy społecznej, a także przedstawiciele organizacji pozarządowych.
Temat jest bardzo ważny i bardzo poważny, po pierwsze. Po drugie, my jako Powiatowe Centrum Pomocy Rodzinie, jednostka pomocy społecznej, jesteśmy zobowiązani w tym temacie pracować, między innymi tego typu konferencje organizować.
Przemoc w rodzinie to wciąż poważny problem. Objawia się nie tylko uszkodzeniem ciała, ale i przemocą psychiczną, izolacją, ośmieszaniem, przemocą seksualną, a także groźbami, niszczeniem mienia czy zmuszaniem do zażywania środków odurzających. Na tego typu konferencjach uczestnicy dyskutują i dzielą się swoimi doświadczeniami.
Tematem dzisiejszej konferencji jest współpraca służb odpowiedzialnych za realizację procedury niebieskiej karty. Cała idea prowadzenia tej procedury niebieskiej karty oparta jest o współpracę służb. Problemy, z jakimi, jakie dotykają rodziny dotknięte przemocą, są bardzo różne i jedna służba nie jest w stanie pomóc odpowiednio tym rodzinom. Przemoc niszczy wiele aspektów życia rodzinnego i dlatego wielu specjalistów musi włączyć się w pomaganie tym rodzinom. Często rodziny te potrzebują wsparcia psychologicznego, pomocy socjalnej, pomocy prawnej, pomocy w rozwiązywaniu trudności wychowawczych, pomocy materialnej i medycznej. I nie jest możliwe, aby jedna służba poradziła sobie z tymi problemami. I dlatego tak ważne jest, aby wszystkie służby, które zobligowane są ustawą o przeciwdziałaniu przemocy w rodzinie oraz rozporządzeniem w sprawie realizacji procedury niebieskiej karty, na równi włączały się w pomoc tym rodzinom.
Każdy, kto jest dotknięty przemocą w rodzinie, może pomóc sobie i swojej rodzinie, kontaktując się z Powiatowym Centrum Pomocy Rodzinie. Wystarczy zadzwonić czterdzieści cztery siedemset trzydzieści trzy zero pięć czterdzieści pięć.